Siedzi.
<laughs> Barbara normalnie. Teraz możesz dobijać. Jabol? A co on?
Ty, patrz na burzę.
A co?
Patrz na burzę.
Burze? Tak będzie chyba grzmiało, nie?
A nie. Nie, bo się jeszcze.
Gdzie?
Ale grzmi? O!
Oj, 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 oj. No, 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 no.
O, piesa.
A tak ten wieje, nie? Jabol, tak nie zimno ci?
On to lubi tą ławkę, wiesz, on zawsze, za każdym razem tą ławkę bierze, nie?
Chociaż, no. No tą ławkę, naprawdę.
A mówi, że tutaj te deski są miękkie, kurwa, tam były twarde wszędzie po kolei.
A to dobrze, że miękkie, nie? Przynajmniej się chłopina wyśpi.
No, no.
Wypoczęty jutro do pracy na przykład będzie jechał.
Weź go nie obrażaj, tak?
<laughs>
No weź go nie obrażaj, weź go nie obrażaj.
Przepraszam, przepraszam. Ważne, że wiesz, dzieje się coś. Jabol, woda ci spadła.
Nie liczy się ilość ławek, liczy się jakość ławek.
Tak jest. Albo trawników. Zależy. Na przykład koledzy preferują trawniki, a niektórzy preferują chodniki.
No to też. Nie jest to głupie, ale to tylko w sezonie, nie?
No w sezonie, nie?
Tylko w sezonie.
Bo to teraz to piździ, zimno jest.
To, a pierdol. Trawnik jest mokry, w ogóle to nie wypada nawet, nie?
Tak.
A latem to wiesz, się pierdolniesz, mięciutko, trawka nie skoszona jeszcze.
No. Dokładnie, nie? I teraz w ogóle i słoneczko świeci, wiesz.
A jak jest skoszona, to sobie poczułasz kubkę, to sobie poduszkę pierdolniesz jeszcze od razu, kurwa, w jednym.
Tak, no. A jak nie, to na plażę i Maja Bongo po prostu, Sunset Beach i w ogóle, nie?
O, też.
Co tu się dzieje?
No, to zaraz będzie kurwi.
Dużego jedzie?
Czy chyba nasz? Czy nie?
Patrz, to jest Gdynia, czy to nie jest Gdynia?
A jaki on czas?